Słowo Boże na każdy dzień. Ewangelia według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. A kto by chciał mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne, mówi Jezus. Ileż osób jest nieszczęśliwymi na tym świecie? Ileż osób przeżywa wewnętrzną rozterkę z powodu nie takiego życia, jakie chciałoby mieć? Jezus mówi wyraźnie: jeśli nie miłujesz swego życia doczesnego, będziesz miłował życie wieczne. Błogosławionego dnia.